Witamy, witamy serdecznie, moi drodzy. Ciekawe informacje. Pamiętacie już sytuację zaistniałą w mieście Jelenia Góra, a związaną z słynną awanturą przerwania wałów, zabezpieczeń, grobli, jak zwał, tak zwał. Tutaj na tym terenie, to jest teren inwestycji pana Śledzika z firmy, moi drodzy, zwanej Lichwą, czyli nie masz siana, leć do bociana. Holiday Park. Tu, moi drodzy. To są tereny, które radni miasta Jeleniej Góry przekształcili pod zabudowę. Te wszystkie tereny tutaj, moi drodzy, były zalane w cieplicach. Przerwanie tego wału tutaj w tym miejscu koparkami spowodowało, że ta cała woda, która tutaj się zbierała, zalała cieplice, czyli te wszystkie obszary zamieszkiwane przez ludzi, pozalewała mieszkania, domy, piwnice, wszystko. I pan prezydent miasta Jeleniej Góry, Jerzy Łużniak, moi drodzy, dziennik ustaw urzędowy, dziennik urzędowy województwa dolnośląskiego, uchwałą numer 36 7 2024 z 3 lipca 2024 w sprawie uchwalenia miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego dla terenu położonego pomiędzy ulicami Sobieszowską a Trasą Czeską w Jeleniej Górze, etap pierwszy. Dokonał zmian przeznaczenia terenu zagrożonego powodzią. Dawne tereny stawów, moi drodzy, należących do Szafgoczów, Pałacu Pakoszów, zostały zamienione i giełda jeleniogórska pod budownictwo, moi drodzy. Powstaje teraz pytanie, tu mamy pana Śledzika. Dla kogo dokonano zmiany planu przestrzennego tego zagospodarowania? Popatrzcie. To jest sytuacja kuriozalna, moi drodzy, dlatego że te tereny w momencie, kiedy zostaną zabudowane, a w tej chwili tu były te groble, zbierały wodę. W sytuacji, kiedy woda spływała z trasy czeskiej tutaj, z drogi na Szklarską, to tutaj te groble stanowiły naturalny zbiornik, tak zwany zbiornik jak gdyby suchy, zatrzymywały wodę.
Jak to zabudują, jak zabudują giełdę jeleniogórską, to po pierwsze ludzie nie będą mieli gdzie sprzedawać. Po drugie to, moi drodzy, te tereny będą naturalnie już nie zbierały wody. Nieprzygotowana jest infrastruktura cała techniczna dotycząca kanalizacji, melioracji i wszystkiego z tym związane. No ale zobaczcie, mają wejść plany ogólne. Jak bardzo szybko, w ekspresowym tempie, dosłownie 2 lat, zmieniono plan przestrzennego zagospodarowania. Takich rzeczy w Jeleniej Górze robi się więcej, moi drodzy. Zainteresujcie się, co się robi na Górze Szybowcowej. Przystąpiono do zmian studium kierunków zagospodarowania obszaru Góry Szybowcowej. To jest bardzo ciekawe, dlatego że Niemcy nigdy nie pozwolili sobie na zabudowywanie i zagospodarowanie tego terenu, jeśli chodzi o Górę Szybowcową, dlatego że są to tereny, tam było lądowisko na Messerschmitty, inne rzeczy. Nigdy te tereny poniżej Góry Szybowcowej nie powinny być zabudowane, ale już na samej Górze Szybowcowej planuje się zmianę planu przestrzennego zagospodarowania, więc powstaje pytanie, pod kogo się to robi, bo kiedy ja byłem w gminie Jeżów Sudecki i zapytałem się, czy jest możliwość dokonania zmiany i przekształcenia nieruchomości, ponieważ chciałbym coś tam sobie wybudować, postawić dla siebie, nie ma takiej możliwości. Nie ma. Ale w tym samym czasie przystępuje się do zmiany kierunków studiów, studium zagospodarowania przestrzennego. Moi drodzy, jak to wygląda? Żeby dokonać takiej zmiany w planie przestrzennego zagospodarowania, musi być uchwała Rady Miasta. Czyli coś takiego jak to. I tu przewodniczący Rady Miasta, pan Wojciech Hadży, wspólnie z radnymi miasta Jeleniej Góry dokonali takich zmian. Więc musi być uchwała o przystąpieniu do zmiany planu. Później ktoś musi zawnioskować. Więc pytanie, kto był wnioskodawcą do zmiany takiego planu? Jaki był interes? Czyje te działki tam są tak naprawdę? Bo to jest zastanawiające, żeby dokonywać tak dużego obszaru, zmiany dla tak dużego obszaru, to jest dosyć duży obszar. Tutaj mamy zabudowę mieszkaniową, nie mieszkaniową, bo moi drodzy, przepraszam najmocniej. Zaraz, żebyśmy sobie tutaj, o, granice terenów pod budowę urządzeń wytwarzających energię z odnawialnych źródeł energii, o instalacji fotowoltaicznych o mocy przekraczającej 500 kW pokrywają się z granicami stref ochronnych.
Co przedstawia rysunek planu. Później tu mamy, moi drodzy, rysunek planu zawiera oznaczenie graficzne elementów wynikających z przepisów odrębnych, strefa ochrony od obszaru kolejowego 20 metrów. No, wał rozkopano chyba trochę bliżej. Wał, no czy to wał, czy to grobla, zwał jak zwał, mieszkańców zalano. Tutaj tereny zabudowy mieszkaniowej, wielorodzinnej, wolnostojącej. Tereny usług turystyki lub sportu i rekreacji lub kultury i rozrywki. Tereny zieleni urządzonej. Dopuszcza się utrzymanie dotychczasowego sposobu użytkowania działek, czyli do momentu, kiedy nie będzie ten, no można płacić jak za grunty rolne. No, także ja to opublikowałem, jak ktoś się chce zainteresować, to moi drodzy możecie sobie przeczytać ustalenia tego planu, są dość ciekawe. Komunikacja, obsługa komunikacji terenów oznaczonych symbolami MWW i UT, US, UK, powiązanie z układem zewnętrznym poprzez ulicę Lubańską i Dolnośląską położone poza granicami obszaru objętego planem przestrzennego zagospodarowania. Dopuszcza się możliwość obsługi komunikacyjnej terenów zabudowych oznaczonych symbolami MWW, UTS, USK, drogami wewnętrznymi i ciągami pieszo-jezdnymi o minimalnej szerokości 6 metrów, tak? No moi drodzy, parkingi można urządzić, wszystko można urządzić. Minimalna szerokość frontów działek, czyli 20 metrów, minimalna powierzchnia działki 1000 metrów. Gdzie deweloperka pełną mordą. Kąt położenia granic działek w stosunku do pasa od 75 stopni do 105, ustalenie stawki procentowej. No, 30, ustala się 30% stawkę służącą naliczeniu jednorazowej opłaty z tytułu wzrostu wartości nieruchomości w związku z uchwaleniem planu. Moi drodzy Państwo, ciekawa rzecz. Takich rzeczy i takich kwiatków w Jeleniej Górze jest więcej. Panie prezydencie Łużniak, pod kogo zrobiono ten plan przestrzennego zagospodarowania?
Pytanie do pana Łużniaka. Panie Łużniak, dzisiaj się wpierdoliłem w taką dziurę kołem, że myślałem, że mi koło urwało w tej Jeleniej Górze. Pieniędzy nie ma na naprawę dróg. Studzienki nie ma za co naprawić. A chodzę do tego pana burdelu zwanego zarząd tymi drogami dróg i mostów, który tylko potrafi doić mieszkańców za niezapłacone parkingi 180 zł. Notabene tak jest w Jeleniej Górze. Ale chciałbym pana zapytać, panie Łużniak, gdzie się podziały zakupione doniczki 2 lata temu, wystawiane na wszystkich przystankach w Jeleniej Górze za grube pieniądze, a w nich rosły kwiatki. Gdzie te doniczki się podziały w Jeleniej Górze? Ile wydał pan na kwiatki, na Wojska Polskiego, na sadzenia drzewek, na sadzenia drzewek na ulicy Jana Pawła, obwodnica do Maciejowej? Ile to kosztowało pieniędzy? Czy my nie mamy ważniejszych spraw, jak naprawa dziur w drogach? Jak pan chce sobie robić kampanie wyborcze, to nie kosztem mojego samochodu. Dlaczego ja mam płacić, moi drodzy, za wieczne wymiany łożysk, naprawy felg, zawieszenia w samochodach? Bo pan prezydent Jerzy Łużniak woli sobie kurwa kwiatki sadzić, za przeproszeniem, na Wojska Polskiego. Pana znajomi, wykonawcy drogi Wojska Polskiego zrobili tą drogę, że wygląda jak slalom gigant. Nie wiadomo, o co chodzi. Dwa. Studzienki po roku użytkowania tej drogi są pozapadane. No ja rozumiem. Kar pan nie naliczył za opóźnienia, no bo u wykonawcy COVID wybuchł i nie można było w terminie zrobić drogi. Nie naliczone zostały kary. To ciekawa bardzo rzecz. Ale moi drodzy, czy my w tym mieście nie mamy ważniejszych spraw, jak remonty dróg, szkoły, wymiany pieców? No dobrze, panie Łużniak, dobrze, że powódź przyszła, bo przynajmniej dzieci w szkole będą miały nowy piec. Mieszkańcy Jeleniej Góry będą mieli jeszcze lepszą oczyszczalnię niż mieli, panie Łużniak. Przecież dzięki tej powodzi zalanej oczyszczalni będziemy mieli nową oczyszczalnię, znowu pieniądze przypłyną z Unii Europejskiej i tak w kółeczko będziemy robić. Może kolejnych kwiatków pan nasadzi? Jak nie tulipanki, to bratki, to 220 osób z Dryxmajera idzie w tej chwili do zwolnienia. Panie Łużniak, czyli na garnuszek gdzie pójdą?
Na Kuroniówkę do Urzędu Pracy. Zamiast tworzyć miejsca pracy, jedyne co pan umie, to kwiatki sadzić. Przy Urzędzie Miasta, panie Łużniak. Dziury takie, że głowa mała. Ale jak się pojedzie na Czarne, gdzie mieszka Jerzy Łużniak, to kurwa dziury nie znajdziecie. Wszystko zrobione, moi drodzy, bo tam pan prezydent mieszka. Ale innym przejedźcie tutaj. Nie Wyczółkowskiego, tylko przejedźcie Wańkowicza, Wyspiańskiego, przejedźcie te ulice, przejedźcie szereg jeszcze innych ulic w Jeleniej Górze. No przecież dziura na dziurze. Ale pan Jerzy Łużniak kwiatki sadzi. Ile milionów kosztowały te kwiatki? Ile kosztowały te nasadzenia drzewek? Ile kosztowały obiadki dla obywateli z Ukrainy, które dowozicie notabene do Urzędu Skarbowego? A, słyszałem, że koło oczyszczalni rodzinka mieszka jednego z popleczników pana Łużniaka z Urzędu Miasta. Kontenerów wyczyścili wszystko. Strychy, nie strychy, wszystko zostało wyczyszczone. A mieli tylko zalaną piwnicę. No, ciekawe rzeczy się dzieją. My tutaj zbieramy. No właśnie. Kostka brukowa, można zęby stracić. To prawda, prawda, można zęby stracić. Moi drodzy, a widzieliście, jak sobie pod ratuszem radni zmienili strefę parkowania? Jak pokazywałem, to teraz już le gratis mogą parkować, rozumiecie? Już teraz oni mogą parkować na środku placu ratuszowego. Nic nie przeszkadza. Radnym wszystko wolno, słuchajcie, oni przecież. No i tak właśnie, po co zostaje się radnym, moi drodzy państwo? No, po to, żeby takie rzeczy przepchnąć. Między innymi. Ale zobaczcie, jak szybko. Uchwała została podjęta. Wojewoda z Platformy Obywatelskiej nie wniósł, moi drodzy, żadnych uwag. Jerzy, pogadamy na sesji Rady Miasta. Mam do ciebie parę, parę ciekawych pytań. To jest preludium. Wiesz, Jerzy, nie denerwuj się, spokojnie, spokojnie. Jurcyś, nie ma co się złościć, bo złość piękności szkodzi.
Po co masz się denerwować? Nie denerwuj się, spokojnie, merytorycznie pogadamy o powodzi. A, Jurcyś, wpisz se do kalendarza, że tam w sztabie kryzysowym, w magazynie masz jeszcze 20 rękawów, które zapomnieliście wyjąć podczas powodzi, a to tylko i wyłącznie dlatego zapomnieliście, do pana Sładczyka wysłaliście na urlop w dniu powodzi 13 września. Kiedy woda nadjeżdżała do Jeleniej Góry, to pan prezydent miasta, jego zastępca pan Zębik, podpisał urlop panu Sładczykowi, szefowi sztabu kryzysowego. No i zapomnieli o 20 rękawach. 15 czy 20, no. Żebym nie przestrzelił, to powiedzmy między 15 a 20 rękawów, które można było wystawić, panie Jerzy, i zabezpieczyć oczyszczalnię miasta. No ale cóż, jak się nie wie, co się ma, to się lubi, co się ma. O, i tu będzie, moi drodzy, popatrzcie, i w Goduszynie też robią, trasa czeska, działki, tu, tu, tu. No my tutaj pogrzebiemy jeszcze trochę, Jerzy. <clears throat> Pogrzebiemy, ale moi drodzy, ten plan należy przywrócić do stanu poprzedniego, dlatego że te tereny, które tu są, zostały zalane i były zalane po pas. Chyba że jakiś frajer się chce tam wybudować i musi sobie od razu ponton kupić. Chyba że celowo, moi drodzy, teraz się zaniży ceny działek, nie? No bo co? No kto kupi? <clears throat> Kto normalny kupi? A nie, Jerzy, czekaj, to jest dobry numer, bo wy teraz macie prawo pierwokupu działek na obszarach zalewowych, czyli przekształciliście teren zalewowy na budowlany, a teraz go możecie odkupić, bo macie prawo pierwokupu. Czyli dobry numer. Pozdrawiam serdecznie, moi drodzy. Zainteresujcie się. Dziennik Ustaw. Wpiszcie sobie do internetu Dziennik Ustaw Województwa Dolnośląskiego. Wrocław dnia 17 lipca 2024. A teraz zobaczcie, jaki to jest numer. Patrzcie. Wojewoda z Platformy Obywatelskiej. Wrocław 17 lipca ogłasza w Dzienniku Urzędowym. A 3 lipca podjęta jest uchwała w Jeleniej Górze. Szybko Platforma działa, nie? Jerzy, ja cię kręcę, Jerzy, ale ty jesteś numer świata.
Siedzi Jerzy na wieży i nie wierzy, że Jerzy przekształcił ziemię. Pozdrawiam. Jerzyku, <clears throat> pewnie to też wina PiSu, nie? Też pewnie tutaj PiS maczał w tym palce, nie? No, mieszkańcy Jeleniej Góry, a zwłaszcza obszaru Cieplic, kupcie se więcej pontonów, bo jak przyjdzie następna woda, jak pierdylnie z tego obszaru, a wtedy jak wezmą, moi drodzy, koparkę następną, jak przekopią z tego terenu, to będziesz miał naprawdę duży problem mieszkańców. Ciekawe, kto uzgadniał ten plan przestrzennego zagospodarowania, moi drodzy, czy tutaj było uzgodnienie z Wodami Polskimi i z innymi instytucjami, które powinny opiniować ten teren. Ten teren jest, moi drodzy, terenem dawnych stawów, szafgoczów, tak jak mówię. Niemcy tu nigdy by nie budowali. Niemcy nigdy by sobie nie pozwolili na coś takiego. Niestety mamy takich inteligentów. No, chyba że coś się za tym może kryć. Że komuś tak bardzo szybko zależało, moi drodzy, żeby ten teren tak przygotować chyba pod kogoś. No, jak ktoś tam kupi działkę, to dodatkowo musi sobie jeszcze kupić łódkę i wiosła. A jak będzie większa woda, to może będzie mógł se karpie zacząć hodować. Pozdrawiam serdecznie, zapraszam na sesję Rady Miasta. Podyskutujmy, pogadajmy. Przepraszam, bo mój piesek wymaga interwencji. Pozdrawiam Was serdecznie.